Choć niektórzy nazywają kosmitów naszymi braćmi, ci mniej ogłupiali z nas, mam tu na myśli siebie, wiedzą, po co obcy przybyli, aby nas pobić oraz zniewolić.
O to także chodzi kosmitom jaszczurkom?
Nie. Gadoidy dawno tu są. Żyją w środku naszej planety, w rezerwacie zwanym Ziemska Dziura.
Och, na litość.
A co to było?
Rety!
To coś tu wraca!
A, mamo!
Ekipo, przygotujcie się. Zaraz zostaniemy...
Porwani! Głupia kukurydzo! Złaź mi z drogi!
Słaby, chcę cheeseburgera. Pomóżcie mi, proszę.
Jeśli tutaj szeryf Bronson Stone ma zakończyć ziemski żywot, niech tak będzie. Powystrzelam was, wy kosmiczne świry!
Co się stało, kurczę, szeryfie?
Kudłaty, Scooby!
Patrzcie, ścieżka!
Kto wycina zboże od środka pola?
Spece od pułapek.
To nie jest ścieżka, tylko wielki krąg w zbożu.
Bardzo jasne światło, wehikuł tajemnic zgasł, radio i krąg w zbożu. Nie chcę tego mówić, ale...
Kosmici naprawdę są wśród nas.
I co teraz?
Najpierw trzeba znaleźć chłopców, a potem pojedziemy do eksperta. Chociaż już wiem, że będę tego żałować.